Kleszcze rozpoczynają żerowanie wiosną, kończą jesienią. W tym roku są szczególnie aktywne, bo wilgotna pogoda sprzyja ich rozmnażaniu. Kleszcze są nosicielami kilku groźnych chorób. Jedną z nich jest borelioza.
Borelioza jest to choroba bakteryjna, y, która po ugryzieniu kleszcza daje zwykle swoje objawy na skórze przez krótki okres. Następnie te objawy, nawet nieleczone, najczęściej zanikają, aby uaktywnić się, ujawnić działanie bakterii dopiero po roku, dwóch, jako już ciężkiej choroby. Stąd po ukąszeniu kleszcza w zasadzie wskazane jest zgłoszenie się do lekarza, aby on oszacował możliwość zakażenia bakterią Borrelia i ewentualnie wdrożył leczenie.
Kleszczowe zapalenie mózgu to także niebezpieczna choroba.
Jest to choroba wirusowa, na którą to jako jedyną z chorób odkleszczowych możemy się zaszczepić, czyli uchronić przed zakażeniem kleszczowym zapaleniem mózgu poprzez kilkukrotne szczepienie przed sezonem. Szczepienia te są wskazane zwłaszcza dla osób, które stale znajdują się w terenie, w lasach, w zaroślach, czyli dla osób zawodowo na to narażonych, leśników, geodetów na przykład, oraz osoby, które są na przykład grzybiarzami i nie chcą z tego rezygnować i stale przebywają kilka razy, kilkanaście razy w roku przez kilka godzin w lesie.
Przed wyjściem do lasu czy miejsca, w którym kleszcze chętnie przebywają, należy odpowiednio się ubrać i użyć dostępnych repelentów.
Przed wyjściem do lasu spryskujemy ciało, całe ciało mocnymi repelentami, czyli środkami chemicznymi odstraszającymi kleszcze, i ubieramy się w lekką, przewiewną odzież, natomiast przylegającą do ciała i nie pozostawiającą miejsc, przez które kleszcz może wpaść, na przykład za kołnierz, czy do rękawa, czy do nogawki i tam wpić się w nasze ciało.
Jeśli już mamy nieproszonego lokatora, należy się go jak najszybciej pozbyć.
Kleszcza usuwamy pensetą poprzez jego delikatne wyciągnięcie, łapiąc tuż przy samej skórze, tak aby kleszcz nie oderwał się. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy zrobimy to w sposób fachowy, możemy skorzystać z porady lekarza, czy to chirurga na dyżurze, czy lekarza rodzinnego, jak usunąć kleszcza.
W Polsce kleszcze najliczniej występują w maju i czerwcu oraz wrześniu i październiku. Badania mówią, że co trzeci z nich jest nosicielem którejś z chorób.